Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kedar 03, a to moja kolejna seria na moim kanale. Tym razem to będzie seria pod tytułem Zwiedzając. No i tu będziemy sobie zwiedzać takie popularne mapy. A to jest mapa z Gry o Tron, Mur. No i będziemy ją całą zwiedzać. A więc sobie zacznijmy. Tu są mury, no i tutaj oczywiście jest brama, więc po prostu do niej sobie wejdźmy. Tutaj są budynki jakieś. No sobie też pozwiedzamy, więc zacznijmy od tych. Tylko gdzie są drzwi? Dobra, tutaj. Tutaj tylko jest... Aha, tutaj się pali. Aha, spoko. To będziemy ogasić przy okazji. No i co? No pójdziemy dalej. Tu mamy kominek. No i... A to co to jest? Tu chyba jakieś... Chyba to jest... Nie wiem, jak to się nazywa. Wieża. Tam są takie się ciągną chyba. No to co, idziemy dalej. Tutaj chyba o większość z tych budynków będzie się palić, no bo ja po prostu nie mogłem przed filmem tego wszystkiego zgasić. No ale chyba za chwilę zrobię cięcie i to zrobię, ponieważ tak będzie nie ogółem nieprzyjemnie. Tutaj mamy pusto. Bardzo pusto. Tu mamy kolejny budynek i tam się będzie paliło, tak? No ależ oczywiście. No i tak to właśnie jest. No to co no? To będzie się palić, a my będziemy zwiedzać. No kurde co no. Tu łóżko, takie jakieś popularne. A to mój skin. Witam. Tu okno otwarte. To się wszystko spali. Mapy mi nie szkoda, bo mogę w każdej chwili ją sobie jeszcze raz wgrać. No to pójdziemy dalej. Tutaj. No i za chwilę będziemy zwiedzać ten cały mur. No. Okej. Tu chyba tawerna jest jakaś, albo nie wiem, jakieś zgromadzenie tu robili. Nie wiem. Tutaj coś stoi. Tam mamy górę, tutaj coś nie ma, nie ma. To pójdziemy tam sobie na górę, sprawdzić, co tam jest. Aha, tu chyba są pokoje tych żołnierzy. Tu okno jakieś. Nie, no fajnie. Tu nawet to zrobili.
No a tak w ogóle to ja nie chciałem nagrywać z Minecrafta, no ale sobie pomyślałem, że no czemu nie? No nagram taką serię pod tytułem Zwiedzając, że będziemy zwiedzać, no to co, spróbowałem. No i tak to będzie. Tam jeszcze może inne mapy, takie, nie wiem, Minas Tirith, nie wiem jak to się czyta, Minas Tirith, to ten zamek Władcy Pierścieni, albo nawet dom Bilba Bagginsa, nie wiem. Po prostu tak będziemy zwiedzać. Tutaj pusto mamy. Tam coś jest, tylko żeby... O! O sobie łóżko znalazłem i się po prostu prześpimy, żeby tak nie chodzić po nocy. Żeby wszystko wy widzieliście. No to sobie zejdziemy na dół. No i pójdziemy. Tam nie topesz. No i sobie pójdziemy dalej. Tutaj czarny zamek, no i nasz piękny mur. Ale mur sobie zwiedzimy na ostatku. A dlaczego na ostatku? No bo to, tak, że tak powiem, szczególne miejsce. No i to sobie zwiedzimy tam na ostatku, tylko jak się tam wchodzi, czy są jakieś schody, czy tam trzeba się tylko na game modzie dostać. Dobra, tutaj pomieszczenie jakieś. Tutaj chyba książki, tutaj siano, drzewo. Sobie wyjdziemy na górę, bo jest drugie piętro. Tu chyba się wypaliły okna. Nie wiem. Tutaj mamy kolejną bibliotekę. Chyba biblioteka, no bo tam jest dużo książek. I tu znowu kolejną. Wypalone okno. <laughs> Tutaj tam coś czarnego. Nie czarnego, tylko tam jest czarno. Tu ogromne łóżko. No i co? No pójdziemy dalej. Tutaj kolejna biblioteka. Co jest? Aha, sorry, tam ktoś na Skype'ie coś napisał. No i co, sobie pójdziemy dalej. Tam dalej sobie zwiedzać. Tam prawie wszystkich tych domów nie zwiedzimy. Ale chyba się uda. Tutaj nasz spalony dom. Zgasimy przy okazji.
Nie mogę się doczekać, aż zobaczymy ten mur, ale to chyba sobie podzielimy na dwie części <clears throat> ten odcinek, bo tak w godzinę nie wiem, czy by my to wszystko ogarnęli, ale chyba, nie wiem, może. Tutaj nie będziemy skakać, bo nie ma potrzeby, no bo tylko stracimy życie i będzie dupa zbita. Dobra. Więc sobie pójdziemy dalej. Kolejne domy, kolejny zamek. I idziemy. Same schody. Tam to samo jest. Kolejne okno. Sobie weźmiemy pochodnię jedną, żeby sobie tam świecić, jak będzie strasznie ciemno, żeby było wszystko lepiej widać. No i tutaj skrzynki, chyba nic tam nie będzie, no nic. Tam same różne rzeczy. O, jeśli się zastanawiacie o jak się nazywa ten tekstur pack, to jest właśnie tekstur pack z takiego serwera Harry Potter. Sobie wbijcie na stronę myhps.pl, po prostu sobie wpiszcie hps.pl, no i wyjdziecie w to i tam po prostu sobie złożycie podanie i będziecie po prostu uczniem Hogwartu. Bardzo fajny serwer, polecam. Grałem na nim. No i sobie pójdziemy dalej. Mapy jeszcze w ogóle nie zwiedzałem, więc to jest mój pierwszy raz na tym odcinku. Więc sobie pójdziemy dalej. Teraz chyba zwiedzimy te domki i chyba może mur zwiedzimy, ale jeszcze nie wiem, bo jeszcze tam było jeszcze dużo tych domów. Tam nic nie ma chyba. Zgasimy, bo znowu się zapali cały dom. O, tu jają. Tam jest chyba nie, tutaj tylko tak jest, żeby... Aha, to się spaliło. To już 2/3 domku nie zwiedziliśmy, ale to nic nie szkodzi, bo to nie jest aż za dużo. Tylko tam jakieś meble były i tym podobne. Tutaj kolejne tak łóżko, takie różne. Oczywiście mapę dam wam do pobrania. Więc jeśli chcecie, to po prostu sobie... O, tutaj ktoś jest dostępny. No i po prostu sobie zwiedzicie, o jak będziecie oczywiście chcieli.
Sobie jeszcze zwiedzimy to. No i mur. To nie wiem, nie, tutaj my już byliśmy. Tam chyba już też. To idziemy dalej. Sobie chyba jeszcze to zwiedzimy, no bo tutaj chyba nie byliśmy. Albo byliśmy. Nie wiem. Ale na wszelki wypadek sobie zwiedzimy, albo zostawimy to na następny odcinek. Tutaj spalony domek. No sorry, że tak się palę, no ale po prostu tak nie zadbałem o to. Dobra. Tutaj chyba my już byliśmy. Byliśmy? Nie, ale sobie pójdziemy, żeby nie było, że ominąłem 2/3 całej mapy. Kolejna chyba tawerna. Tam są górne części, więc sobie też oczywiście tam pójdziemy. Kolejne schody i tutaj mamy pustkę. Tutaj takie okno, drewniane kraty, więc tutaj nic nie było, co mogłoby się rzucić w oko. No sobie teraz pójdziemy patrzeć na dalsze domy. Oczywiście już ktoś tę serię nagrał, ale on był, nie wiem, on mówił w innym języku i nie wiem, czy ktoś jeszcze to nagrywał po polsku, ale chyba nie wiem, chyba nie. No i sobie pomyślałem, że nagram. Tutaj siano, chyba co to jest stajnia? Czy nie wiem. Tutaj nie wiem też co to jest, to chyba miało być nie wiem, jakieś okno. Nie okno, tylko pokój. Tutaj sobie poskaczemy. Nie, dobra, nie będziemy skakać, bo jeszcze stracimy tam życie albo nie wiem co, po prostu nie warto. Jak mamy zwiedzać, to zwiedzajmy. Tutaj chyba muzyka, nie wiem co to było. No i sobie zejdziemy na dół. No i co? No pójdziemy dalej zwiedzać. Teraz sobie wyjdziemy tutaj. Tak prawie wszystkiego to nie dam rady. A tak opatrzyć.
No cóż, ale tak jakoś wyjdzie, no bo trochę ona jest za duża ta mapa, tak o dużo o tych lokacji. Nie wiem, my tutaj byli. Jezu, co ja robię? W ogóle to ja się kręcę chyba w kółko. Tam sobie pójdziemy. Ale w domkach to tylko są same tam łóżka i tym podobne. Sobie pójdziemy tutaj. Nie wiem, tutaj chyba byli. Jezu, dobra, nie wiem. Nie no, byliśmy, co ja robię? Idziemy dalej. Tam ogromna wieża. Aha, tutaj chyba wiesili. Jedna główka, druga główka i trzecia główka. Aha. No i tutaj ćwiczyli, tak? Strzelali chyba z łuku. I takie tam. No już jestem po krótkiej przerwie. Oczywiście było cięcie, ponieważ ktoś chciał ze mną rozmawiać. No sorry, no ale nawet nie wiem za co przepraszam, no bo i tak to nawet za długo nie trwało. To nawet ani sekundy nie było, no bo to było zwykłe cięcie. One się teraz dowiemy, jak to wszystko wygląda. I teraz chwila prawdy. Aha, to myślałem, że to będzie... Tam były takie wtedy zejścia, że tak się schodziło. Ale dobra, no to co tu wymagać? No i teraz widok. No, zaskakujący to nie jest. No dobra, nie no, fajnie to wygląda, <laughs> hehe. Nie wiem, co to tu robi, takie główienko na miękko. No fajnie. To zrobili. Tylko żeby to się znowu nie zapaliło. Co jest? Ale coś mi robi te. No i co? Sobie zakończymy nasz odcinek. Oczywiście myślę, że on się spodobał. Oczywiście zostawcie łapeczki w górę, suba lub komentarz, no i będzie jakiś odcinek kolejny. Oczywiście jak wam, o jeśli będziecie chcieli, no i bye bye. Bam!